Uwalnianie kreatywności.
You've heard it said that the average person, which means you, uses less than ten percent of their potential in their entire lives.
Słyszałeś już, że przeciętna osoba, a więc także ty, wykorzystuje mniej niż dziesięć procent swojego potencjału.
We also know that it's probably closer to two percent.
Wiemy też, że najprawdopodobniej jest to około dwóch procent.
But what this means is that you use less than ten percent of your creative abilities as well.
Oznacza to, że wykorzystujesz też mniej niż dziesięć procent swojej kreatywności.
The fact is that you are a genius.
A jednak jesteś geniuszem, przynajmniej potencjalnie.
At least you're a potential genius. You have the ability within your mind to solve any problem, to overcome any obstacle, and to achieve any goal that you can set for yourself when you begin to use and develop your problem-solving ability.
Posiadasz w sobie zdolność rozwiązania każdego problemu, pokonania każdej przeszkody i osiągnięcia każdego celu, jeśli zaczniesz korzystać z umiejętności i rozwiązywania problemów i rozwijać ją.
Now, sometimes I ask an audience, uh, what does everybody do here?
Czasami pytam ludzi na sali, czym się zajmują.
And I say, no matter what you say, I can tell you what you all do.
Zawsze znam odpowiedź. Zajmujesz się rozwiązywaniem problemów.
Your job description is problem solving.
Każdy to robi. Problemy rozwiązuje się na każdym stanowisku i na każdym szczeblu w organizacji.
Everybody is a problem solver. Whatever your position, whatever you do at any level of your organization, your job is to solve problems.
Im lepiej radzisz sobie z rozwiązywaniem problemów, tym większe sukcesy będziesz osiągać.
Now, the fact is, the better you become at problem solving, the more successful you will be.
Ludzie, którzy szybko awansują w swoich organizacjach, wypracowali sobie reputację osób potrafiących rozwiązywać małe problemy.
People who rise rapidly in their organizations have developed a reputation for solving small problems. When they solve small problems well, they're given an opportunity to solve larger problems, which entails larger responsibilities, better position, more pay, and so on.
Kiedy dobrze to robią, dostają szansę rozwiązania większych problemów. Oznacza to większą odpowiedzialność, lepsze stanowisko, lepszą płacę i tak dalej.
If you can't solve problems, you are locked in wherever you are.
Jeśli nie potrafisz rozwiązywać problemów, zatrzymujesz się.
But the better you become at unlocking your creative potential, the better and more effective you will be at solving problems, and more of your life and your potential for success and achievement will open up for you.
Im bardziej uwolnisz swoje kreatywne możliwości, tym lepiej będziesz rozwiązywać problemy i tym większe szanse będziesz miał w życiu.
So what you're going to learn in this session is some ideas on creative problem solving that are used by the most successful people in every field, everywhere.
W tej sesji poznasz więc kilka metod kreatywnego rozwiązywania problemów, które stosowane są przez ludzi sukcesu we wszelkich dziedzinach.
Creative thinking requires four things.
Kreatywne myślenie wymaga czterech rzeczy.
In other words, it's like turning up a dimmer switch in your mind so that your mind is bright and clear and sharp.
Po pierwsze, jasności.
First of all, it requires clarity. Clarity is eighty percent of success, and lack of clarity is eighty percent of failure.
Jasność to osiemdziesiąt procent sukcesu, a jej brak to osiemdziesiąt procent porażki.
It means clarity with regard to your goals.
Chodzi o jasność celów.
What is it that you really want to accomplish?
Co tak naprawdę chcesz osiągnąć?
Clarity with regard to your problems.
Chodzi też o jasność problemu.
What is holding you back?
Co cię powstrzymuje?
What exactly is the difficulty?
Na czym rzeczywiście polega trudność?
And clarity with regard to your desired outcomes.
Ważna jest też jasność pożądanego wyniku.
What is your vision of where you want to end up somewhere down the road?
Jak wygląda twoja wizja tego, jak sprawa powinna się zakończyć?
The greater clarity you have, the more likely it is that your mind will sparkle with the ideas that you need to move toward a goal.
Im większa jasność, tym większa szansa, że twój umysł zacznie wyrzucać z siebie pomysły niezbędne do realizacji celu.
The second thing that you need is concentration.
Druga sprawa to koncentracja.
All great geniuses throughout the ages, irrespective of I Q or intelligence or grades in school, have developed the ability to concentrate single-mindedly on a single problem without deviation or distraction.
Wszyscy geniusze w całej historii ludzkości rozwinęli umiejętność koncentrowania się na jednym problemie i nierozpraszania się.
Your ability to concentrate on something is the key to unlocking your creative capacities.
Aby uwolnić własną kreatywność, musisz nauczyć się koncentrować na czymś.
You also need to have open-mindedness.
Musisz też mieć otwartą głowę.
This is so important in a time of rapid change.
Jest to bardzo ważne w czasach szybkich zmian.
You need to have an open mind.
A więc otwarta głowa, elastyczność, adaptacja.
You need to be flexible. You need to be adaptable.
W szczególności musisz być zawsze gotów przyznać, że jakiś sposób może być nieskuteczny i że mogą istnieć inne sposoby osiągnięcia tego samego celu.
Especially, you need to be willing to admit that one way is not working and there may be a variety of other ways to achieve the same goal.
Ludzie, którzy nie osiągają sukcesów, mają bardzo usztywnioną postawę.
Unsuccessful people are very rigid. They insist on using only one way, and if that way doesn't work, they use it even harder.
Upierają się przy konkretnym sposobie.
But successful people, when something isn't working, they look for newer, better, faster, easier, completely different approaches.
A jeśli on nie działa, starają się jeszcze bardziej. A ludzie sukcesu, kiedy idzie coś nie tak, jak powinno, szukają innych dróg, lepszych, szybszych, łatwiejszych, zupełnie odmiennych.
You also need a method. All successful people have methods of thinking.
Potrzebujesz także metody.
Just like in every profession, whether it's medicine or law or engineering or architecture, there are methods that the professionals use to approach every difficulty and every opportunity.
Wszyscy ludzie sukcesu posługują się pewnymi technikami myślenia. Podobnie jak w każdym zawodzie, tak i w myśleniu korzysta się z konkretnych metod.
When you begin using systematic methods, you will accomplish far more than you could possibly imagine.
Pozwalają one osiągnąć więcej, niż można sobie wyobrazić.
Now, creative thinking is stimulated by three things.
Kreatywne myślenie stymulowane jest przez trzy rzeczy.
The first of these three things is intensely desired goals.
Pierwsza to cele, których intensywnie się pożąda.
The more you want something, the more intensely you want it, the more of a burning desire you have for it, and of course, the more you write it down and decide why you want it and make plans and think of how you will benefit, the more you intensely desire the goal, the more your mind will generate the ideas that you need to move toward it.
Im bardziej czegoś chcesz, im bardziej intensywnie i im mocniej postanowisz, że tego chcesz i będziesz to planował, myślał o korzyściach, tym więcej twój umysł podsunie pomysłów, które pozwolą ci iść naprzód.
Your mind will release psychic energies and psychic powers that may even amaze you.
Uwolnij moce psychiczne, które cię zadziwią.
The second stimulant to creative thinking is pressing problems.
Druga rzecz stymulująca kreatywne myślenie to palące problemy.
When you have a problem that you really want to solve, when there's an obstacle that you really want to remove, or when there's something that is causing you a lot of anxiety, the more pressing the problem and the more emotion you invest in solving the problem, the more creative you will become.
Jeśli masz problem, który naprawdę chcesz rozwiązać, jeśli istnieje przeszkoda, którą bardzo chcesz usunąć, lub jeśli jest coś, co wywołuje u ciebie niepokój, to im bardziej palący jest ten problem i im więcej emocji włożysz w jego rozwiązanie, tym będziesz działać bardziej twórczo.
But it requires clarity. You have to be clear about your goals and what you want.
Potrzebna jest jednak jasność. Musisz wyraźnie widzieć, jak wyglądają twoje cele i czego chcesz.
You've got to be clear about your problem and what you need to solve. Now, the third stimulant to creativity is focused questions.
Musisz jasno widzieć problem i to, jak go chcesz rozwiązać. Trzecia rzecz stymulująca kreatywność to konkretne pytania.
Really, really good questions. Provocative questions.
Dobre, prowokacyjne pytania, takie, które mocno wgryzają się w temat, a przez to stymulują powstawanie kreatywnych odpowiedzi i reakcji.
Questions that really deep, delve in deep to the subject, stimulate creative answers and responses. For instance, what are you trying to do?
Na przykład, co zamierzasz zrobić?
How are you trying to do it?
Jak zamierzasz to zrobić?
Could there be a better way?
Czy istnieje lepszy sposób? A co jeśli to, co robisz, jest zupełnie niesłuszne?
What if the way that you're doing it right now is completely wrong? These kind of focused questions can unlock more of your creative powers than you can imagine.
Tego rodzaju konkretne pytania uwalniają ogrom kreatywnych mocy. Najprostsza metoda kreatywnego rozwiązywania problemów to przedstawienie własnej podświadomości pytania lub problemu tuż przed zaśnięciem, a potem zaprzestanie myślenia o nim i spokojne oczekiwanie na odpowiedź.
The simplest method for creative problem solving is to pose a question or a problem to your subconscious mind just before you go to sleep, and then release it confidently and just wait for an answer. In other words, just before you go to sleep, you say, I have this problem with this person or this customer.
A więc przed zaśnięciem mówisz sobie na przykład, że masz taki problem z taką osobą albo klientem.
Now, I need a solution to this problem.
Potrzebuję rozwiązania tego problemu.
And then just go to sleep completely confident and let your subconscious mind work on it for eight hours while you're sleeping.
Potem zasypiasz ze spokojną pewnością i pozwalasz podświadomości pracować nad sprawą przez osiem godzin snu.
Often when You wake up in the morning, you'll have the answer.
Często się zdarza, że odpowiedź pojawia się w chwili przebudzenia albo przy śniadaniu.
Or it'll just pop into your mind over breakfast. Very, very powerful, but your question must be clear.
Metoda ta jest bardzo skuteczna, ale pytanie musi być jasne.
Now I'm going to give you the method that will prove to yourself that you are really a genius.
Teraz zaprezentuję sposób, który udowodni ci, że naprawdę jesteś geniuszem.
It's the most powerful method of problem solving ever discovered.
Jest to najskuteczniejsza metoda rozwiązywania problemów.
It's a method that more people have used to be successful than any other single method ever developed. And if you use this on a regular basis, I promise you, you will amaze yourself and others.
Jeśli będziesz ją regularnie stosował, zadziwisz siebie i innych.
You will come up with ideas that are absolutely astonishing over and over again.
Będziesz ciągle miał niezwykłe pomysły.
It's called mindstorming.
Nazywa się to burzą myśli.
Now, mindstorming is where you really, really put tremendous pressure on your mind to generate ideas that will actually prove to yourself that you are a genius.
Polega na wywieraniu ogromnej presji na umysł, aby generował pomysły, które udowodnią twój geniusz.
How do you use mindstorming?
Jak to się robi?
It's so simple, it's scary.
Zadziwiająco prosto.
First, remember the great rule, think on paper.
Przede wszystkim myśl na papierze.
All successful people think on paper.
Robią to wszyscy ludzie sukcesu.
All successful people think with a pen in their hand and paper in front of them.
Myślą z długopisem w dłoni i kartką przed nosem.
When you do come up with ideas, write the answers down.
Kiedy pojawia się pomysł, zapisujesz go.
The more you think on paper, the more intelligent and the more creative you will be.
Im więcej myślisz na papierze, tym bardziej inteligentnie i kreatywnie działasz.
Now, take a pad of paper, very simple, and at the top of the page, write your problem or your goal in the form of a question.
Weź więc bloczek kartek i napisz u góry swój problem lub cel w formie pytania.
For example, let us say you want to increase your income.
Załóżmy na przykład, że chcesz zwiększyć swoje dochody.
So you say, what can I do to increase my income by twenty-five percent over the next twelve months?
Piszesz więc, co mogę zrobić, by zwiększyć dochody o dwadzieścia pięć procent w ciągu najbliższego roku.
Or you want to lose weight.
A jeśli chcesz schudnąć, piszesz, co mogę zrobić, aby zrzucić dziesięć kilo w ciągu dwunastu miesięcy.
What can I do to lose twenty pounds over the next twelve months? Say, take a year. Or you can say you want to have more time to get things done.
Powiedzmy, że chcesz mieć więcej czasu na robienie właściwych rzeczy.
What can I do to create two extra hours of productive time each day?
Co mogę zrobić, aby wygospodarować codziennie dwie godziny?
Whatever your goal is, write it as a question at the top of the page, and then you go to work.
Zapisz u góry strony swój cel w postaci pytania i ruszaj do pracy.
You then force yourself to write at least twenty answers to your question.
Musisz teraz zmusić się do napisania co najmniej dwudziestu odpowiedzi na to pytanie.
Now, not nineteen, not ten.
Nie, nie dziewiętnastu, nie dziesięciu.
You can write twenty-five or thirty if you want.
Jeśli chcesz, napisz dwadzieścia pięć albo trzydzieści, ale nie mniej niż dwadzieścia.
I do that all the time. But a minimum of twenty answers. So you write down your first answer, and your second answer, and your third answer.
Piszesz więc pierwszą odpowiedź, drugą i trzecią.
The first three to five answers will be pretty easy.
Pierwsze trzy lub pięć przychodzi łatwo.
The next five to ten answers will be more difficult.
Kolejnych pięć czy dziesięć już trudniej.
The last ten answers, when you first begin this process, will be extraordinarily difficult.
Za pierwszym razem podanie ostatnich dziesięciu będzie niezwykle trudne.
But the more difficult it is, the more concentration it requires, the more you delve into your own creativity, the better answers will start to come.
Jednak im trudniej, im więcej potrzeba koncentracji i im bardziej będziesz wysilać kreatywność, tym lepsze odpowiedzi się pojawią.
And very often, the twentieth answer that you come up with will be the answer that changes the whole course of what you're doing.
Bardzo często zdarza się, że dwudziesta odpowiedź jest właśnie tą, która wszystko zmienia.
I've given this exercise to thousands of people at all levels of business and industry, and it's absolutely astonishing.
Zadawałem to ćwiczenie tysiącom ludzi, wyniki były niezwykłe. Wiele osób odmieniło całkiem swoje życie.
Entire lives have been changed with this simple exercise.
If you do this exercise every single day, first thing in the morning, you'll think creatively all day long.
Jeśli będziesz to robić codziennie jako pierwszą rzecz o poranku, będziesz przez cały dzień myśleć kreatywnie.
All day long, you'll be coming up with new ideas for problems that you face on an ongoing basis.
Wciąż będą pojawiać się nowe rozwiązania bieżących problemów.
But once you finish this exercise and you have at least twenty answers, here's the key.
Kiedy jednak skończysz to ćwiczenie i będziesz już miał dwadzieścia odpowiedzi, musisz zrobić jeszcze jedno.
Select at least one answer and take action immediately.
Wybierz co najmniej jedną odpowiedź i natychmiast podejmij działanie.
There's something about taking action on this exercise that causes all of the other answers to start to work as well.
Podjęcie działania w tym ćwiczeniu sprawia, że wszystkie pozostałe odpowiedzi zaczynają funkcjonować.
But if you do the exercise and you don't do anything as a result, then nothing happens.
Jeśli jednak zrobisz to ćwiczenie i zadowolisz się tym, nic się nie wydarzy.
So mindstorming, the twenty idea method, is the single most powerful idea, the most powerful method that you'll ever learn for greater success and achievement in anything you do.
Poznałeś więc metodę dwudziestu pomysłów, metodę burzy myśli, najskuteczniejszy sposób osiągania sukcesów.
The second method is called the systematic method.
Druga to metoda systematyczna.
This is a method that geniuses use, and it's a way of going through a problem systematically and coming out the other end with superb solutions.
Korzystają z niej geniusze, a polega na systematycznej analizie problemu i podaniu doskonałych jego rozwiązań.
When you use this on a regular basis, alone or in a group with other people, you will be amazed at how smart you are.
Jeśli będziesz stosował tę metodę, to jej wyniki zaskoczą cię.
The starting point of the systematic method is to assume a logical solution.
Zacząć należy od założenia, że istnieje logiczne rozwiązanie.
Assume that every problem contains within it its own solution.
Przyjmij, że każdy problem zawiera już w sobie własne rozwiązanie.
So your approach is very positive, very confident, very optimistic.
W ten sposób pozytywnie podchodzisz do sprawy z pewnością siebie i optymizmem.
You look at it and you, and you absolutely know that there is a solution in here somewhere.
Wiesz na pewno, że gdzieś istnieje rozwiązanie.
Your job is just to find it. That's important.
Ty masz tylko je znaleźć.
The second thing you do is you use positive language to describe the situation.
To bardzo ważne. Następnie musisz opisać sytuację pozytywnymi słowami.
For example, instead of calling it a problem, which is a negative word, call it a situation, which is a neutral word.
Na przykład zamiast mówić o problemie, który jest słowem negatywnym, mów o sytuacji, bo to słowo neutralne.
Better yet, call it a challenge. This is a very interesting challenge.
A jeszcze lepiej nazwij to wyzwaniem.
Or even better, call it an opportunity.
Mamy przed sobą bardzo ciekawe wyzwanie. A najlepiej nazwij to szansą, bo w każdej trudności ukrywa się szansa lub korzyść.
Because within every difficulty you face, there is an opportunity or benefit that you can find. And when you play with it and you call it a challenge, you say, well, we have an interesting opportunity facing us today.
Kiedy nazwiesz sprawę wyzwaniem albo szansą, uspokaja to cię, rozjaśnia umysł i pozwala kreatywności rozwinąć skrzydła.
It calms your mind, it clears your mind, and it allows your creativity to flow. The next stage, in stage three, is to define your situation clearly in writing.
Teraz etap trzeci. Pisemne określenie sytuacji.
What exactly is the situation?
Jak dokładnie wygląda sytuacja?
What exactly is the challenge or the problem?
Na czym naprawdę polega wyzwanie lub problem?
You know that fifty percent of diagnosis, fifty percent of the cure is contained in accurate diagnosis.
Wiadomo, że poprawna diagnoza to już połowa leczenia.
fifty percent of all of your difficulties can be solved by your taking the time, alone or with others, to clearly define what exactly are we dealing with here?
pięćdziesiąt procent wszystkich trudności można pokonać, poświęcając jedynie czas w samotności lub wraz z innymi ludźmi na wyraźne zdefiniowanie tego, co się dzieje.
What is the challenge, the situation, the obstacle, and get a definition that everybody agrees with and say, that's the definition.
Należy stworzyć definicję sytuacji lub przeszkody, z którą wszyscy się zgodzą.
By the way, once you have a definition, say, what else is the problem?
Kiedy już podasz definicję, zadaj sobie pytanie, na czym jeszcze problem polega?
How else can we define this? Our sales are down.
Jak można inaczej go zdefiniować?
That's one way. We're not selling enough.
Sprzedaż spada. To jedna z definicji.
That's another way.
Our customers are buying too much from our competitors.
Nie sprzedajemy dostatecznie dużo, to inna definicja.
That's another way entirely.
Nasi klienci kupują za dużo od konkurencji, to jeszcze inna definicja.
The more different ways you can define your situation, the more creative you will be.
Im więcej ich znajdziesz, tym bardziej kreatywnie będziesz działać.
Now, once you have the definition, define all the possible causes.
Kiedy już masz wszystkie definicje, musisz znaleźć wszystkie możliwe przyczyny.
What has caused this situation?
Co spowodowało tę sytuację?
Who has caused it?
Kto ją spowodował?
How has it caused, been caused?
Jak powstała?
What has caused it?
Co ją spowodowało? Kiedy?
When was it caused?
Gdzie?
Where was it caused?
Dlaczego?
Why is it caused? You see, if you have a problem that repeats itself, it's because you've left the causes in place, even though you've come up with a quick solution.
Jeżeli masz problem, który pojawia się ciągle na nowo, oznacza to, że nie pozbyłeś się przyczyn, nawet jeśli znalazłeś szybkie rozwiązanie.
So if you don't identify the causes before you begin working on the solutions, you may come up with a partial solution that will leave the fundamental reasons for the problem in place, and the problem will come back again.
Jeśli więc nie określisz przyczyn, zanim zaczniesz pracować nad rozwiązaniem, możesz skończyć z rozwiązaniem częściowym, które pozostawi podstawową przyczynę nietkniętą, przez co problem powróci.
So make a list of all the different causes.
Sporządź więc listę wszystkich różnych przyczyn.
Think of everything that might have caused this to happen.
Pomyśl o wszystkim, co mogłoby spowodować problem.
Then you define all the possible solutions.
Potem możesz znaleźć wszystkie możliwe rozwiązania.
Now this is very important. There's a rule that says that the quality of your decisions are proportionate to the quantity.
Zasada jest taka, że jakość twoich decyzji jest proporcjonalna do ilości.
The quality of your ideas are proportionate to the quantity of ideas.
Pytaj więc o wszystkie możliwe rozwiązania i nie zadowalaj się takim, które jest łatwe i oczywiste.
So therefore, ask what are all the possible solutions? And don't be satisfied with the easy and obvious solutions.
Zapytaj, jakie jeszcze widzimy rozwiązania.
Say, what else are the solutions?
Co jeszcze możemy zrobić?
And what else could we do?
A jeśli nic z tego nie wyjdzie, co się zmieni?
What if we did nothing? What if we did something totally different?
Co się stanie, jeśli zupełnie zmienimy podejście?
What if we changed our approach entirely?
Im więcej podasz różnych rozwiązań, tym większa szansa, że pojawi się takie, które okaże się znacznie lepsze od oczywistych odpowiedzi podawanych przez innych.
The more different solutions you can come up with, the more likely it is you'll come up with a solution or combination of, so, of solutions that will be vastly superior to the knee-jerk reaction that most people engage in. Once you have all of these solutions, make a decision.
Mając już w garści wszystkie rozwiązania, podejmij decyzję.
This is the greatest of all challenges, is people will often go through the first five stages and they'll come up with all these solutions and they'll say, then they'll say, well, let's think about it.
Jest to najtrudniejsze, ponieważ często zdarza się, że ludzie przechodzą przez pierwsze pięć etapów, znajdują rozwiązania, a potem mówią, że przemyślą sprawę.
But that's not for you.
To nic dobrego.
Your job is to make a decision, and here's the rule.
Masz podjąć decyzję. Musisz pamiętać, że w osiemdziesięciu procentach przypadków dowolna decyzja jest lepsza niż jej brak.
In eighty percent of cases, any decision is better than no decision. eighty percent of cases, any decision is better than no decision.
Kiedy już masz rozwiązanie, postanów, co zrobisz, a następnie przekaż komuś odpowiedzialność.
Once you have a solution, once you've decided what you're going to do, then assign specific responsibility to someone. Who is going to do what, and by when, and to what standard.
Kto co będzie robił? Do kiedy? Jak to zmierzymy?
Many problem-solving discussions end with an agreement on the solution, and then everybody goes away, and the problem comes up at the next meeting.
Wiele dyskusji poświęconych rozwiązywaniu problemów kończy się na uzgodnieniu rozwiązania, po czym wszyscy się rozchodzą.
That's not for you. You must assign specific responsibility, who, when, and why.
Problem powraca wtedy na następnym spotkaniu. To nie dla ciebie.
Finally, set a deadline.
Ty musisz wyznaczyć konkretne zadania.
Once you've gone through this process, set a deadline for action and results and measurement.
Kto, kiedy, dlaczego. Na koniec musisz wyznaczyć termin. Po wykonaniu tego całego procesu wyznaczasz termin, oczekiwane wyniki i miary.
A discussion without a deadline is just a meaningless waste of time.
Dyskusja bez ostatecznego terminu to tylko strata czasu.
The ninth step in the systematic method is to take action.
Dziewiąty etap metody systematycznej to podjęcie działania.
Get busy, move now. Move toward your goal as fast as you possibly can.
Przejdź do akcji. Jak najszybciej rusz w kierunku celu.
That's the key. The whole purpose of problem solving is to come up with a solution on which you take action.
W całym rozwiązywaniu problemów chodzi właśnie o znalezienie rozwiązania, które natychmiast zostanie wdrożone.
Now, there's a method Of group problem solving called brainstorming.
Istnieje jeszcze grupowa metoda rozwiązywania problemów nazywana burzą mózgów.
Remember, mindstorming, or the systematic method, you could do alone.
Burzę myśli i metodę systematyczną możesz stosować samotnie.
Brainstorming is something you do with a group of other people, and it's a very powerful technique.
Burza mózgów wymaga grupy ludzi i jest bardzo skuteczna.
Here are the keys to brainstorming.
A oto co jest potrzebne.
First of all, a brainstorming session requires a clear question that demands practical solutions.
Przede wszystkim sesja burzy mózgów wymaga jasno postawionego pytania, na które należy znaleźć praktyczną odpowiedź.
For instance, you wouldn't say, well, how can we be more profitable?
Nie można na przykład sformułować pytania, jak możemy zwiększyć opłacalność?
This is too fuzzy. But you say, how could we increase our profits by twelve percent over the next twelve months in this product or service line?
Jest to zbyt niejasne. Pytamy, jak możemy zwiększyć zyski z tego produktu lub usługi o dwanaście procent w ciągu roku.
That's a great question that people can get their minds around. The ideal number in a brainstorming session is between four and seven people.
To świetne pytanie, na którym łatwo się skupić. W sesji powinno wziąć udział od czterech do siedmiu osób.
Less than four, you don't have enough synergy. More than seven, it becomes unwieldy.
Poniżej czterech nie można osiągnąć efektu synergicznego.
The ideal time for a brainstorming session is between fifteen and forty-five minutes.
Powyżej siedmiu pojawiają się problemy z koordynacją. Sesja powinna trwać od piętnastu do czterdziestu pięciu minut.
And here's the key: start and stop on time.
Najważniejsze jest jedno: zacznij i skończ dokładnie w przewidzianym czasie.
You say, this is going to be a fifteen minute session, and start the fifteen minute session, and at the end, cut it off.
Powiedz, że sesja będzie trwała kwadrans. Zacznij ją, a po piętnastu minutach zakończ.
Now, when you're brainstorming, your goal is the greatest quantity of ideas possible within the brainstorming period.
Celem sesji jest uzyskanie jak największej liczby pomysłów w zadanym czasie.
Don't worry about quality, just go for the greatest number possible.
Nie martw się jakością, chodzi tylko o liczbę.
And when you're generating ideas, here's the key: no evaluation.
Kiedy pojawiają się pomysły, nie wolno ich oceniać. Nie mów, że coś jest dobre, coś złe, coś się sprawdzi, a coś nie.
Don't evaluate the ideas by saying, that's good, that's bad, that would work, that wouldn't work, nothing. Just generate ideas.
Tylko pomysły.
Every idea is okay.
Każdy jest dobry.
Because when you evaluate an idea, when you say that's good or that's bad, it blocks creativity and stops the whole process.
Jeśli zaczniesz oceniać, kreatywność zostanie zablokowana i cały proces stanie.
So, no ridicule, no criticism, lots of laughter.
A więc nie ma mowy o wyśmiewaniu i krytyce.
In fact, the more crazy ideas you come up with, the more creative the brainstorming session will be.
Ma być dużo zabawy. Im więcej zwariowanych pomysłów się pojawi, tym bardziej kreatywna będzie sesja.
During the brainstorming session, have somebody writing down every idea for later evaluation.
Podczas burzy mózgów ktoś musi zapisywać wszystkie pomysły do późniejszej oceny. Trzeba do tego zadania wyznaczyć jednego z członków grupy.
Record the ideas carefully. Assign this to someone in the group.
Lider działać ma jako stymulator, katalizator.
The leader, by the way, if it's yourself, acts as the stimulator, acts as the catalyst.
Zachęcać ludzi do sypania pomysłami ma nie szef, a lider.
Not the boss, but the leader encourages everybody to give ideas. Now, what are the keys to decision-making?
Na czym polega podejmowanie decyzji?
You've gone through all of this process. You've come up with an endless number of ideas.
Wykonałeś wszystkie etapy tego procesu. Masz ogromną liczbę pomysłów.
The key to decision-making is this. Remember that eighty percent of all decisions should be made immediately.
Podstawą podejmowania decyzji jest to, że osiemdziesiąt procent wszystkich decyzji trzeba podjąć natychmiast.
Only twenty percent should be made later.
Tylko dwadzieścia procent można odłożyć na później.
And what you do is you say, I can't make this decision now, but I will make this decision by Thursday at noon.
A kiedy to zrobisz, musisz powiedzieć, że co prawda nie podejmiesz tej decyzji teraz, ale zrobisz to do czwartku, do południa.
So you set a fixed deadline for decisions that you cannot make at this moment.
Musisz wyznaczyć konkretny termin podjęcia decyzji, których nie możesz podjąć teraz.
A fixed deadline acts as a forcing system and will virtually assure that you will come up with the right idea, the right answer at the right time.
Taki termin działa jak stała presja i niemalże gwarantuje, że we właściwym czasie pojawi się właściwy pomysł lub odpowiedź.
In problem solving and decision making, the most important thing is for you to take action.
W rozwiązywaniu problemów i podejmowaniu decyzji najważniejszą rzeczą jest podjęcie działania.
Action generates feedback.
Działanie owocuje informacjami zwrotnymi.
It enables you to learn from what you've done, it enables you to correct, and it enables you to continue moving forward.
One pokazują ci, co dotąd zrobiłeś. Pozwalają na korekty i kontynuowanie pracy.
What we know is this, is that decisiveness is a key success quality.
Są podstawą sukcesu.
Indecisiveness is a reason for failure.
Niezdecydowanie prowadzi do porażki, jest spowodowane lękiem przed nią.
It's caused by the fear of failure. Decisiveness is caused by confidence and belief, and it builds self-confidence.
Zdecydowanie wynika z pewności siebie i wiary. Jeśli więc masz wątpliwości, podejmij decyzję.
So, when in doubt, make a decision.
Czasem każda jest lepsza od jej braku.
Sometimes any decision is better than no decision. And successful people are not those who always make the right decisions.
Ludzie sukcesu nie zawsze podejmują słuszne decyzje.
In problem solving and decision-making, decisiveness is the key success quality.
Badania prowadzone nad ludźmi, którzy szybko awansują, pokazują, że jedyna różnica między nimi a całą resztą polega na tym, że są gotowi na szybkie podejmowanie decyzji i działań, podczas gdy reszta nie może się zdecydować z powodu lęku przed porażką i krytyką.
In a study done of people who were being promoted rapidly versus people who were not, they found that the only difference between the two was that the fast trackers were willing to make decisions quickly and take action, whereas the slow trackers were indecisive because of fear of failure and fear of criticism and were taking far, far too much time and then not deciding at all.
Trzeba pamiętać, że zwykle każda decyzja jest lepsza od żadnej.
The rule is that any decision is usually better than no decision at all.
Ludzie sukcesu nie zawsze podejmują decyzje właściwe, ale podejmują je, działają i sprawiają, że decyzja okazuje się słuszna.
And deci- decision-making is a habit. Successful people aren't those who necessarily make the right decisions all the time, but they make decisions, they take action, and they make their decisions right.
Zbierają informacje i wprowadzają poprawki. Wykorzystują nowe dane, zmieniają kurs, przez co decyzja nabiera słuszności.
They accept feedback and they self-correct. They take new information and they change and they make their decisions right.
Pamiętaj więc, przemyśl sytuację, starannie ją przeanalizuj, użyj metody systematycznej do znalezienia pomysłów i rozwiązań, a potem zacznij działać.
So here's the rule. Think through the situation, analyze it carefully, use a systematic method to generate ideas and solutions, and then go for it. Act as if it were impossible to fail.
Zachowuj się tak, jakby porażka była niemożliwa.
Do the thing and you will have the power.
Rób co trzeba, a siły pojawią się same.
Dare to go forward.
Zmierz się z nieznanym.
Face the unknown. Remember, it's the willingness to take decisions and to act with no guarantee of results that is the mark of the superior person.
O wielkości człowieka świadczy gotowość do podejmowania decyzji i działania bez gwarancji sukcesu.
One of my favorite lines is this.
Mój ulubiony cytat brzmi: działaj odważnie, a niewidzialne siły przyjdą ci z pomocą.
It says, act boldly and unseen forces will come to your aid. Your ability to analyze problems, to make decisions, and to take action will affect your success and your happiness and your self-esteem and your self-respect and your personal pride as much as anything else you ever do.
Umiejętność analizowania problemów, podejmowania decyzji i działania w ogromnym stopniu decyduje o twoim sukcesie, szczęściu, poczuciu własnej wartości, szacunku do siebie i dumy.